Witam serdecznie wszystkich, pozdrawiam, kłaniam się i wiesz, uważaj, diabeł ma trzy drzwi, przez które może wejść do twojego po prostu domu. Czy jesteś gotowy, aby je zamknąć? Pierwsze drzwi, uważaj, brak przebaczenia. Kiedy twoje serce jest pełne nienawiści, braku przebaczenia, no diabeł ma swoje miejsce po prostu zamieszkania. A co Jezus powiedział? Jezus powiedział, jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, to i wasz Ojciec Niebieski przebaczy wam, tak? Drugie drzwi. Co oglądasz? Oglądanie grzesznych lub negatywnych treści otwiera drzwi wrogowi. A co Biblia przypomina? Przypomina nam, nie będę patrzył na to, co jest niegodne w oczach Pana. Trzecie drzwi. Zaniedbywanie modlitwy. Dom, w którym się nie modlimy, brakuje Bożej ochrony, co ułatwia diabłu wkradnięcie się. Biblia mówi nam, aby modlić się nieustannie. Które z tych drzwi masz otwarte? Obudź się po prostu. Czas je szczelnie zamknąć i zaprosić Jezusa do swojego życia, aby upewnić się, że diabeł nie wejdzie do twojego domu. Jeśli chcesz napisać amen, napisz w komentarzu amen. Ale napisz też, niech Bóg zawsze błogosławi.